Dobry, dobry. Witam, następna przygoda. Mam trochę wolnego. Wolny weekend. Syn lekko chory, więc muzeum odpada. Więc postanowiłem sobie pojechać w związku z tym, że jeszcze jest śnieg w górach, więc jeszcze nie będę na razie chodził po tych górach, bo wiecie czemu. To pomyślałem, że sobie pojadę na Kraków. Ostatnio właśnie wam mówiłem, że chętnie bym się do Krakowa przejechał, więc jadę na Kraków. Dziś mam taką ciekawą miejscóweczkę z zarąbistym miejscem widokowym. Zobaczymy, czy tam się uda w ogóle dojechać i jak to tam będzie wyglądać, więc trzymać kciuki, żeby się udało, bo naprawdę może być fajnie. A jutro sobie pójdę gdzieś tam na miasto połazić, posiedzieć, zjeść jakieś pierogi i tyle. Połazić po Krakowie. Nie wiem, czy tam coś będę nagrywał, bo Kraków wszyscy znają. <clears throat> Więc może jakieś tam przebitki. Bardziej takie te miejsca was pewnie interesują, gdzie ja zacumuję, co ja będę ten, gdzie będę spał, jakie widoczki z rana. Ale tu jest, ja tu nigdy tą drogą nie jechałem, powiem wam szczerze. Serpentyny niemożliwe. Pierwszy raz jadę tą drogą, naprawdę jest tutaj ładna, widokowa ta droga. Przefantastyczna. Patrz, jaki tu jest widok z tej drogi. Ja nie mogę, po prostu fantastyczne. Naprawdę jadę tu pierwszy raz. Mieszkam tu i żebym tą drogą nigdy nie jechał. Jaka to jest? 781 droga. Droga, proszę was, 781. Jest mega widokowa, naprawdę. Się przejechać, widoczków naoglądać, to naprawdę tą drogą polecam, bo jestem pod wrażeniem. 781. Prawie tam od Żywca tutaj jedzie do... Nie wiem, gdzie ja tu wyjadę. Szczerze mówiąc. <laughs> Kierowca zawodowy. No nie wie, gdzie jedzie, nie wie, gdzie wyjedzie. No to jedzie przed siebie. Właśnie to lubię, tą wolność w tym, jak się jedzie tak samochodem. Ktoś mówi, a śpisz w budzie, w ciężarówce, potem śpisz jeszcze w aucie. No tak, tylko że tu mam taką wolność, nie? Wjeżdżam w takie uliczki. Ciężarówką bym tu nie pojechał, bo tu jest zakaz. Jest bodajże 7 metrów długości. Nie wiem, czy to nasz też był, czy nie. A chyba 7 metrów długości, tylko tu o to chodziło, więc no, nie mógłbym jechać.
Nie wiem, gdzie jadę. Dobra, już wiem, to jest droga na Andrychów. Jakbyście nie wiedzieli. Andrychów w stronę Żywca, no tam to nie w Żywcu się zaczyna, ale koło Żywca. 781, bardzo fajna droga widokowa, no. Sympatycznie się tu jechało. Myślę, że będę wracał, to możliwe, że tędy sobie będę wracał. Bo dlaczegoż by nie? No i dojechałem gdzieś tu, ale tu kurde droga się kończy. Kajo wjechał. Tam widzę, że coś stoi, jakieś auto, ale to chyba jest tam daleko. Ja sobie tu muszę znaleźć gdzieś. Tam widzę ten zamek. Tam chyba innej drogi już lepszej nie znajdę. Tu są takie zatoczki. Nie wiem, czy to widać. Podjadę jeszcze tam kawałek dalej. Zobaczę, czy tu się da skręcić w prawo. No ciekawe miejsce. Ja nie wiem, czy tutaj nie trzeba stanąć po prostu. Zaraz zobaczymy. Jeszcze tu kawałek podjadę i zobaczę, gdzie ja tu dojechał. Ale jaja, tu jest potężny plac. Nie wiem, czy tu są jakieś przeprawy. Nie wiem, czy tu stanąć, czy tam wjechać. Szok. Niedowierzanie. Czy to zerknąć. Ciemno tu jak w dy. Tu można zjechać na dół. Nie, co to jest zakaz wysypywania śmieci. Ej, jestem przy samej Wiśle stoję. Nie wiem, czy się tu nie utopię. I tu jest zamek. Ale wy tego nie widzicie teraz. Ale hardcore. Jakie miejsce. Fantastyczne. Nic nie widzicie, rano wam pokażę. Oglądam Efelka sobie. Siedzę sobie tutaj tak piwkuję. I nagle mi tutaj jakieś świecą latarki tu przez okno. No wystraszyłem się, bo tu przecież nikogo nie powinno być. Ktoś mi puka do drzwi. Teraz co tu robić? Otworzyć czy nie? <laughs> Jestem w takim zadupiu. Dobra, otwieram. A tu policja kryminalna. Zwykle ubrani, nie? Bo kryminalni nie są ubrani. Mówią, że tu dużo ludzi przyjeżdża z narkotykami. Ale wylegitymowali, popytali o baterię, pooglądali zdjęcia, robili auta. <laughs> Mówię, jakie zarąbiste. Pogadaliśmy chyba z godzinę my tu gadali. Na serio, oni mnie tutaj tak zagadali. Mega pozytywne chłopaki. Więc spotkanie w Krakowie z policją. Spisali mnie, ok, żeby nie było. Mówią, że się tu kręcą w miarę oglądać, co się tu dzieje, bo dużo kombinatorów tu przyjeżdża. Więc czuję się teraz jeszcze bardziej bezpiecznie. <laughs> Dobranoc. Dzień dobry.
Minus 3 prawie, minus 2,6. W środku 22, idealnie ustawione. Co tam się dzieje? Idziemy na dwór zobaczyć. Za chwilę wschód słońca. Ech, zerknijmy jak... Jeszcze nie ma promyczków na tym zamku. Jeszcze chwilka. O. Patrzcie na tą miejscówę. Ale magia. Coś pięknego. Nie ma gór, a też może być fajnie. Jezus, jak zimno. Patrzcie, słoneczko tam już przewija. Kaczuchy lecą. Jakieś. Oła, kurde, by się wywalił teraz. Mega mroźny poranek, minus 7 stopni jest, teraz sprawdziłem. Bardzo zimno. Ale nie ma jak zwykle nikogo. Myślę, że w lato to tutaj kamperków będzie i ludzi sporo, bo miejsce jest no magiczne, no co wam mam powiedzieć. No przecież to wygląda obłędnie. Nie sądzicie? Coś pięknego. Coś pięknego. I w nocy jeszcze policja tu chodzi, kontroluje. <laughs> Więc jest bezpiecznie. Dobra. Trzeba tu wyjść, ogarnąć. Tam przyjechały jakieś wycieczki, coś tam się dzieje. Dobra, pootwierać, posprzątać, zrobić łóżko. Przewietrzyć tu. Wyłączymy webasto. Co my tu mamy? A co mi tu spadło? Aha, mój uchwyt na telefon. Tu mamy szczoteczki. Umyjemy sobie kłaczka. A i to nie jest zamek, tylko klasztor. Tam jakieś skałki, to chyba Jura tu się zaczyna. Tak to wygląda. O, idzie wycieczka na klasztor Obers. Dobra, myjemy. Co?
Dobra. Ładnie tu posprzątamy teraz. Jedziemy, umyjemy sobie samochodzik. To damy do lodówki. <laughs> Wiecie, jaki jest jedyny plus zimy. Gdzie oni poszli? Co te kaczuchy robią? <laughs> Wariaty. Plus zimy jest taki, że nie trzeba lodówki wozić ze sobą, tylko wkładacie to tu i macie lodówkę. No, pięknie. Dobra. Wyłączymy bateryjkę i zróbmy tu ładnie porządek. Ach, Boże, nawet nie wiecie, jak ja uwielbiam spać w aucie. Nie wiem, sprawia mi to bardzo dużo przyjemności. Dobra, trzeba wyjechać, zostawić klasztor z tyłu. Fantastyczne miejsce. Nie wiem, czy tu dzisiaj jeszcze na nockę nie przyjadę. Bo chyba tu zostałem,
Nieoznakowani w okolicy.
albo nad jezioro pojadę. Tak mi się teraz przypomniało jezioro te... No, nie pamiętam, jak ono się nazywa, ale dobra, jak będę wiedział, to wam powiem. Jedziemy umyć furkę, bo jest brudna. A też do miasta Kraków nie wolno taką brudną furą jechać, trzeba to umyć ładnie. I co dalej? Nie wiem. <laughs> Szczerze nie wiem, czy na rynek iść, czy gdzieś połazić po jakichś bulwarach. Nie wiem, co tutaj jest. Zaraz się zorientujemy. Będziemy widzieć. Tu sobie stanąłem. Parking przy Zakrzówku. Tam śpią, proszę, na tym parkingu też widać, że jest przyczepa. Nic, idziemy coś wymyśleć. Nie wiem, w którą stronę. Zaraz to oblukamy. Tu też śpią, proszę. No, tu można spać. Dobrze wiedzieć. Punkty widokowe. Tu jesteś. A, czyli ten tutaj idziemy. Tu jest punkt widokowy. I tu. Dobra, idziemy naokoło to obejść.
Nie wiem, czy dobrze idę, szczerze mówiąc, czy tą ścieżką, czy tą. Nie mam pojęcia. Tu są jakieś ławki. Nie wiem, czy tam nie powinienem iść. Zgupiałem. Tu są ławki, tu są ławki. Tu jest coś wydeptane. No jak zwykle musiałem po swoimi ścieżkami pójść i źle zrobić, no. Tam jest u góry punkt widokowy, widzę go. I z niego będzie widać zarąbiście Kraków. Musimy tam iść obowiązkowo. Ja pierdziulę, gdzie ja poszedłem? Tu jest jakaś dziura. O, jaki ptaszek, jak fajnie śpiewa. Dobra, gdzie ja mam iść? A żebym coś pokombinował. Jak zwykle. Muszę gdzieś tu zejść. Tu jest jakaś droga. A tu jest stromo. Ja pierdziulę, ale to jest wysoko. Patrz, jak tu jest stromo. Tu po takich skałach się jeszcze będę wspinać. Kuźwa, ty jak Tomek coś wymyślisz. No nic, musimy jakoś tu zejść. Patrzcie, po jakiej ścianie musiałem schodzić. Przecież tu jest masakra jakaś. Jakie tu są skałki wysokie. Patrzcie na te ściany tu. Ale klimat, ja nie mogę. Pięknie tu jest. Nie wiem, w którą stronę iść. Dobra. Idę tam chyba. Chcę wejść na górę. Tam na ten punkt widokowy. Kurde, tu jest lodowisko, a tam się gościu wspina, patrzcie. Widzicie go? A tu co jest? Jakiś bunkier? Kurde, tu się można wspinać. No nieźle. Kurde, tu raczki potrzebne. To jest takie lodowisko. Naprawdę, zobaczcie, no lód. Dobra, jak tam wejść? Ktoś mi powie. Dobra. Tu jest wejście na punkt widokowy, bo jest też bardzo stromo. Ale tam gdzie widać cały Kraków, Wawel i wszystko, więc trzeba iść. Może i w górach nie jestem, ale wspinaczka tu na ten punkt widokowy też dała w palnik. Wawel.
Ale jest pięknie. Nie ma ludzi jeszcze za dużo. Co, już coś tam się kręcą. Wiadomo, takie miejsce. To trudno, żeby tu ludzi nie było. Ale niewiele, niewiele jeszcze. Większość śpi. I bardzo dobrze. Co to za zwierzaki, a ptaszki. Słucham, co tu się dzieje. Cudownie. Tektonika i rzeźba terenu Zakrzówka. Zrąb wzgórza Wawelskiego z zamkiem. Zrąb Krzemionek z kopcem Krakusa i z kopcem Kościuszki. No i wszystko wyjaśnione. A miasta mają to do siebie takie duże, że zawsze słychać coś na sygnale, nie? Jak się ogląda jakiś filmik z Nowego Jorku czy z czegoś, to tam zawsze słychać też jakieś karetki, policję. Tu też. <laughs> Żebym ja zapamiętał, gdzie auto zostawiłem, bo ja się tu gubię. Patrz, jak to fajnie wygląda, takie ukształtowanie, nie? Człowiek nawet nie czuje tutaj, że jest w centrum jakiegoś dużego miasta. Tak jak Kraków. Punkty widokowe. Jaskinia Twardowskiego. Namówiłeś. Idziemy na punkty widokowe i na jaskinię. No i dobra, pierwszy punkt widokowy. Znaczy pierwszy był tam na górze. Ale tu jest chyba następny jakiś. Ale tam trzeba iść trochę wyżej. Tu niewiele widać. Tam się kąpią morsy. Bajka. Pięknie. Nie? Nie wiem, czy byliście tu kiedyś na Zakrzówku w Krakowie? Czy większość z was tylko Sukiennice, rynek, Wawel? Czy poszliście gdzieś tutaj? Punkt widokowy, proszę. Bardzo przyjemnie. Trzeba przyznać. Tych punktów widokowych to jest od groma. Bajka.
Cholera wysoko. A tam jest taki zjazd do wody, aby łódki można chyba było wodować. Ciekawy jestem, czy tu można sobie na przykład kajak wrzucić i popływać. No interesujące. Tam jest taki zjazd do wody, widać, że przygotowane. Nawet nie wiem, czy ktoś tam nie pływa, nie nurkuje. Że jakiś... No to nurki, no, nurkują. Ale jaja. Ciekawe, co tam pod wodą, jak to jest głęboko. Ławeczka, siadacie z takim widoczkiem, no kurczę, fantastyk. Ale te ściany tu są niesamowite. Nie sprawdziłem, ile to kilometrów tutaj ma, ale naprawdę przyjemnie się tu idzie. Taki spacerek sobie dziennie machnąć dla lekkiego zdrówka. Całkiem przyjemna miejscówka. Ja jestem pod wrażeniem, naprawdę. Bardzo mi się tu podoba. Nie spodziewałem się czegoś takiego. O kurde, patrzcie, tam gościu wszedł z psem i jest obserwowany przez głośniki. Dostał opierdziel, że ma zabrać psa stamtąd. I wychodzi, nie wiem, czy to widzicie. Tu są te kąpieliska. A, ktoś tutaj bacznie obserwuje. Żeby wam nie przyszło na myśl jakąś dwójkę tu gdzieś ciachnąć. <laughs> Bo się możecie zdziwić. Być na reelsach. Co tu są jaszczury? Gniewosz. Gniewosz plamisty. Patrz, tutaj występuje. A? Szok. Toż to szok. Ale jest przyjemnie, ludzie, wyłaźcie z domu. Ruszcie te 4 li. 4 litery. Ja, tu są leżanki jakieś. Ja nie mogę. To musi idzie poleżeć. Patrz, jakie fajne te leżaczki. Można sobie legnąć, słoneczko świeci. Przyjemnie jest bardzo. Rano było -7, teraz koło zera, ale to słoneczko robi taką robotę, że naprawdę. A tam widzę, jak się morsy kąpają, kąpią, kąpają. Tam taka kobieta po lewej i po prawej tam jest dwóch chłopaków. Zwariowani. W życiu bym tam nie wlazł do tej wody.
Powiem wam, niesamowita ilość ławek tu jest z takimi widoczkami. Naprawdę jest tego tu bardzo dużo. Każdy tu sobie znajdzie jakąś miejscóweczkę. Ci po kąpieli kąpią się, patrzcie, wchodzi do tej wody. Jezus. Ja pierdzielę, widzicie to? Szybko wszedł. Podziwiam. Nie dla mnie. Tu jakiś bar, Zakrzówek, proszę. Restauracyjka. No bardzo przyjemnie. Trzeba przyznać. Podoba mi się tu. Woda dla piesków. Zima na Zakrzówku. Kurde, mega przyjemnie tu jest, naprawdę. Naprawdę przyjemne miejsce. Bym tu mieszkał, bym tutaj często odwiedzał. A tu jest też parking u góry. Ja gdzieś tam na dole stoję. Miejscóweczka też fajna. Proszę, nawet nie wiedziałem, że tu parking. Dałem na nawigacji Zakrzówek i mnie tam poprowadziło. Super. Kurde, super miejsce, że można tu zaparkować. Ciekawe, czy to jest normalny wjazd, ale chyba tak. To jest jakiś okaziciel, zezwolenie na wjazd. Kto wie, czy tu nie trzeba mieć jakiegoś zezwolenia, jak się na tą drogę wjeżdża. Możliwe, że tak jest. Że mój optymizm to, że to tylko dla pracowników może, albo coś takiego. Dobra, idziemy do samochodu. Ogarniemy się i pomyślimy, co dalej. Biegaczy pełno, sportowców, ale patrzcie, co ja tam zauważyłem po prawej stronie. Tam jakiś balon jest u góry. Nie, teraz go nie zobaczycie za drzewami, ale zaraz się powinien pokazać. O co tu chodzi? Rowerzyści. Patrzcie, tam jest balon. Widzicie go? Ciekawe. Ja nie wiem, czy to nie jest ten balon taki, co tu chyba idzie kupić i widoki sobie oglądać z góry. Tak mi się coś wydaje, że chyba tu jest takie coś w Krakowie, nie? Nie wiem, czy się mylę, czy nie. Ale możliwe. Tu jakaś sadzawka zamarznięta. I ropuchy. Ropucha szara. Trawka. Użytek ekologiczny. Ale ten balon wygląda. Ciekawe, ile tam jest miejsc. To takie dość duże wygląda. To nie jest taki zwykły balon.
Tu macie powierzchnię 17,5 ara. No nie fajnie jak ci rowerzyści tutaj, że to nie jest oddzielone. No i co? Jesteśmy na parkingu. Troszkę aut się tu zebrało. Co to jest? Jakieś kaczuchy. Ale patrzcie, jaki tu stoi. Nie wiem, czy to Kalifornia? Czy co to jest? Chyba Kalifornia. Zarąbista, tak. Fajne jest to autko, ale drogie. Nieludzko. To ta nowsza. No i co? Kraków pozwiedzany. Trochę wam tego Zakrzówka pokazałem. Później przeszedłem się, powiem wam, na... Nie wiem, czy to się bulwary nazywa. Takie wzdłuż Wisły. Zaparkowałem koło galerii Kazimierz? Jakoś tak się nazywa. I przeszedłem Wisłą, poszedłem pod Wawel w stronę rynku. Ale nic tam nie nagrywałem, tam takie tłumy, że po prostu szaleństwo. Aczkolwiek klimat tego Krakowa, no ciekawy, tych języków tutaj dużo się słyszy różnych. Bardzo dużo obcokrajowców, szok. No i co jeszcze? Aha, zjadłem sobie pyszne pierogi. O, a jakby nic nie pokazywałem, każdy Kraków zna, więc co tu więcej pokazywać? Wawel to już wszyscy widzieliście, ale tam nie wchodziłem nawet na Wawel, po prostu tak się przeszedłem. Tyle, że te tłumy niesamowite. Pieprz wanilia, o, jaka restauracja ciekawa. No i co? I teraz myślę, co tu robić. I chyba podjadę sobie nad takie jeziorko spać. Więc to już w następnym będzie. A to z tej wycieczki wystarczy na chwilę. Jedziemy na nową miejscóweczkę. Spanie w aucie, ciąg dalszy.